Siema widzowie. Dzisiaj zagramy sobie w M M dwa. No i właśnie FazerBazer niedługo dołączy tutaj. No. Ciekawe, kim jest FazerBazer. Właśnie nie wiem. Ale go dodałem do znajomych, bo był baconem. Dzisiaj będziemy Thanosem. Shop. A zapomniałem, wydałem na jakąś głupotę. Dobra. FazerBazer niedługo dołączy. I nie wiem, czemu zawsze musimy na niego czekać, jeżeli ten... Jeżeli ma z nami grać, to zawsze musimy na niego czekać. Co on codziennie się loguje do Robloxa, czy co? Dobra. FazerBazer to bardzo dziwna postać, która z nami gra. I dwieście trzydzieści nie jest dziwny. O, dołączył właśnie. Cześć FazerBazer. Oczywiście ty nie gadasz, nie wiem czemu. Jakby ktoś się przelogowywał. Dobra. Pójdźmy głosować FazerBazer. Dobra, myślę, że Willa dwa, tak jak FazerBazer. I emotkę jakąś. Ja sobie kupiłem oczywiście takie coś, żeby udawać, że zginęłem. A na to wydałem tyle kasy. Że po prostu tak siadam sobie. A najlepiej też tego u-, używać. Taką. No i usiądź. Nie mówimy oczywiście sobie. Dobra. No i teraz... Nie. Nie, FazerBazer tam jest. Nie. O nie, tam, tam jest Munder. FazerBazer ciekawe, kim jest. Bo on się nie odezwie oczywiście. Wiem, kto jest Munder. Taka dziewczynka. Jest! Zwycięstwo! Więc to nie był FazerBazer. Ta obejkonka. D. Dobra, widzowie, czekajcie. Dobra, wróciłem. Dobra, jakiś N P C mobilny.
Ja sobie tutaj usiądę. Odpoczywam. Dobra. No i zaczyna się. Nie, ten SpongeBob podejrzany. Jesteś sus, bo mnie gonisz. Schowam się do lodówki na chwilę. Zobaczymy, kto jest mordercą naszym. Eee! Już mnie pokonała jakaś bejkonka. Znaczy teraz nie bejkonka. Ukrywaj się przez... Nie wiem. To jest szeryf. A przed taką czarną się ukrywaj, FazerBazer. Okej? Okej. Okay. To to jakiś głos powiedział. FazerBazer się odezwał chyba. W końcu. Ale coś, ten głos dziwny. A co ty tak tańczysz? Lepiej uciekać sobie, biegać i, i uważać, no bo ona odkrywa takie miejsce właśnie. Mm. Dobra, sobie zbieraj coiny. Dobra. Nie za bardzo tak zbieraj coiny, bo wtedy podejrzewają ciebie, że jesteś munderem. Trochę też uciekaj przed wszystkimi ludźmi, żeby udawać. To moja taktyka. Nie, tam jest ta czarna. Nie, zwycięstwo czerwoni. No. Kiedy ja będę? Dobra. Dajmy dom. Ja tu dobrze się ukrywam. Ja też dobrze łapię.
Wygrana. Dobra, pomachał mi. Dobra. Tu jakaś kaska jest w ogóle. Ja w tym miejscu pierwszym raz byłem szeryfem. Strzeliłem losowego gościa, kolesia, no i ten. Spróbuję odkryć, kim jest, kto jest mordercą. Tylko że to nie będzie łatwe. Taki labirynt jest. Nie, ktoś idzie. Czy skrętu. Ciekawe, kto jest tym. No, zobaczmy. Spróbujemy jakoś wyłapać, gdy słyszałem. Warto się też ukryć trochę. No. Ciekawe, gdzie ta bejkonka idzie. Tylko żeby szeryfa nie pokonać tylko. W ogóle to jakaś szkoła? Jest! Zwycięstwo! Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Ła, taka bejkonka była. Ty. Znowu to chcę. Czekaj. Pomacham ludziom tutaj. Tutaj. I fazer, fazer, coś ty narobił. Dobra, on, on i tak się nie odzywa, to myśli, że wszystko mu da. Nawet nie wiemy, co to za człowiek. Chociaż się odezwał raz.
Dobra. Ciągle ten nieśmiały. Mnie to jest trudna mapa trochę. Tu się powspinam. Dobra, bejkonka nie wierzę jak... Nie wierzę, jeżeli bejkonka jest. Nie bacon jakiś. Random. Ja się po prostu tu ukryję. Już wiem, kto jest. Więc prawie nic nam nie grozi tu. Nie boimy się, że inni ludzie są. Co to jest dla myszy? Dobra. O nie! To ona. Morderczyni. Cud nie czyni. Morderczyni cud nie czyni. Weź ktoś złap ją. Już i tak. Dobra, wiemy kto jest. Dobra, FazerBazer. Nie wiem, czy on żyje. Ciekawe.
Nie.
A, znowu się odezwał. Coś podejrzane. Się nigdy tak nie odzywał. Chociaż to pierwszy odcinek. Szkoda by było, jakby szybko tak... Yy... Nie, torba pełna. O, a co ja... A. Widzieliśmy nóż wbity. Ale wiemy, kto taki ma. Dobra. Nawet łatwo jest, skoro wiemy, kto jest. Przed Fazerem Bazerem zawsze będę uciekał, no bo on to tam... Nie. Coś tam... Nie, to ona.
Chyba jestem ostatnim człowiekiem. Nie! Nie, nie jestem ostatnim. Jest! Udało nam się tylko. Jedno. A już miałem pistolet. Wiedzieliśmy, po co nam mówiliście. Morderczyni straszna jest. To nie FazerBazer?
Tak.
No. Czy ty tylko na takie... Dotąd FazerBazer tutaj! Moja ulubiona mapa. O, pewnie wygrałam. Dobra. Zobaczymy. Szeryf! A mieli nie, mieliśmy nie zdradzać w sumie. Ciekawe, kim jest ten FazerBazer. Ten podejrzany. Dobra, straszę tylko. Tak od razu. Zobaczymy, kto to jest. Powiem Fazerowi Bazerowi. Taki o. Dobra. Wyślę mu screena. A i tak już koniec. Tak, to już koniec. Nie musiałem wysyłać tego screena. Nóż w marchewki. A i mogłem tego nie marnować. Dobra, Factory. Bo tu było łatwo się ukryć. A to była przedostatnia mapa, która była. Dobra, wszyscy na tą mapę. No więc nie mamy wyjścia. Gramy w to. Nawet jakbyśmy nie głosowali. A po co to robiłem, bo mogłem odkryć. Kiedy nie będę, kiedy będę mordercą? Ciekawe, kto to on, kim jest. Kim, kto jest impostor? To jest nas. I co to FazerBazer tu? FazerBazer, co ty tak śmiało chodzisz? Co ty taki śmiały dzisiaj? A co on? On dzisiaj taki śmiały jest. Wszystko tam zbiera, co pod nogi napadnie mu. A co on tak za mną?
Nie, jakiś gościu tutaj. Dobra, tu jakaś zbiórka nielegalna. FazerBazer nie zachowuje się normalnie. Nienaturalny jakiś. Ja sobie zbieram monet. O, ciekawe kto to? Kto to był? Dobra. Czy to ty?
Tak.
Znowu się odezwał coś podobny głos. Albo to jakiś widz, który przez Discorda ze mną gada. Oczywiście mam włączonego. Albo redstone'owy podobny głos ma. Nie taki sam, ale podobny. No i albo po prostu jakiś koleś, co ma czat głosowy w Robloxie. Ja nie wiem. Już było głosowanie. Dobra. Ciekawe, kto tu jest szeryfkiem. Dobra, na szczęście nie zauważył. Ej, morderca! Morderca tam był! Pokonał ciebie. Pokonał ciebie ten morderca. Dobra. Eee, kto to był? Ten o był szeryfkiem naszym. Najgorszym. Sobie ściszę, bo się przestraszyłem. Widzisz? Widzisz?
Tak, wiedziałem.
Ej, nie, nienaturalny głos redstone'owego? Może jakiś widz być. No dobra, trzymajcie się, bo jest za bardzo podejrzane. Ja kończę. Nara.